Że mamy reformę oświaty, mamy niż demograficzny, mamy problem z stworzeniem miejsc pracy dla nauczycieli.
Tak jak ciekawie zapowiada się inauguracja września jeleniogórskiego, tak mówiąc o inauguracji roku szkolnego 2017-2018, dobry humor znika. Jak mówił prezydent Marcin Zawiła w trakcie konferencji, system finansowania oświaty przy gwałtowności pomysłów i wprowadzanych zmian może sprawić, że za daleko nie zajedziemy. Chodzi m.in. o wysokość subwencji, która pokrywa jedynie 60% wydatków miasta, jeśli chodzi o oświatę.
W ślad za reformą miasto nie otrzymało specjalnego wsparcia z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Brakuje nam pieniędzy na doposażenie pracowni do biologii, fizyki, chemii, które pojawią się w szkołach podstawowych w klasie siódmej. Brakuje na doposażenie w podstawowe meble, ponieważ doszła klasa siódma do szkół podstawowych, w ślad za tym nie poszły pieniądze.
Subwencja oświatowa, którą otrzymuje Jelenia Góra, jest mniejsza niż w zeszłym roku. I musimy to wszystko zmieścić w tych kosztach.
Niewystarczające finansowanie oświaty, cięcia i brak perspektyw dla młodych nauczycieli to bardzo poważny problem.
W pierwszej kolejności rozstaliśmy się z tymi nauczycielami, którzy mieli umowy na czas określony, czyli do 31 sierpnia. Byli to głównie młodzi nauczyciele, którzy przyszli na czas zastępstwa lub na potrzeby szkoły na czas określony. Natomiast część nauczycieli ma obniżone etaty, wymiary etatów. Wielu ratowało się urlopami dla poratowania zdrowia ze względu na nieznaną sytuację związaną z reformą. Próbowali w ten sposób rozwiązać swoją sytuację.
Jaka przyszłość czeka zatem młodych nauczycieli?
Na pewno nauczyciele będą musieli, ci młodzi, którzy się rozstali ze szkołami, będą musieli zweryfikować swoje plany i albo szukać pracy w innych szkołach, w których ewentualnie godziny się pojawią, albo zmienić swoje plany życiowe. Natomiast urlopów dla poratowania zdrowia szacujemy, że będzie około 30% więcej w porównaniu do roku poprzedniego.
Ta niepewna sytuacja spowodowała, że podjęli takie decyzje, to skutkuje tym tak naprawdę, że miasto Jelenia Góra płaci podwójnie, bo płaci tym nauczycielom na urlopie i jednocześnie będzie musiało pokryć koszty nauczycieli, którzy te zajęcia prowadzą.
Jeśli chodzi o miejską inaugurację roku szkolnego 2017-2018, ta odbędzie się nie 1, a 4 września, tym razem w szkole podstawowej nr 10. Tam sprawdzimy, z jakimi nastrojami uczniowie wrócili po tegorocznych wakacjach.